Ty mój misiaczku, ty mój kochanie, ty Boże, jaka ty jesteś cudowna. Mówiłem już dzisiaj ci, że pięknie wyglądasz. W ogóle wspaniale, kochanie, ogląda się z tobą ten musical. Taki jest wspaniały, kocham musicale. Masz tu winogronko, ty moja kurwa perełeczko, ty.
Mm, mm. Dziękuję, ty mój misiu, pipisiu, ty ciuciusiu mój, ty dziubusiu mój kochany. No ja też, no uwielbiam oglądać z tobą musicale. Jak tak sobie siedzimy razem, przytuleni, ty szepczesz mi czułe słówka do łóżka i sobie w ogóle mnie głaszczesz po łóżku i tak dalej. No aż chce mi się żyć, misiu pisiu, no. W ogóle kocham z tobą oglądać musicale, naprawdę, to jest takie wspaniałe. Jesteś moim takim wspaniałym mężczyzną, takim rycerzykiem moim kochanym, no. No daj buzieczku.
Stara, co ty włączyłaś znowu? Znowu jakieś kurwa musicale, co to jest? Skaczą, tańczą jak małpy, no ile można tego oglądać, ja pierdolę. To, to już człowiek nie wytrzymuje, już kurwa psycha siada od tych twoich kurwa różnych tych. Yy, mecz byś jakiś włączyła, a nie co, co chwilę kurwa ja nie mogę nic oglądać, żadnego meczu, żadnego sportu, bo ty wiecznie jakieś kurwa yy, płacze i kurwa na wyciskanie płaczu oglądasz, no ile można. Ale się zesrałem.
No i się zjebał jeszcze świnia jedna, no. Mówiłem ci ile razy, że jak chcesz się zesrać, to idź tam gdzieś na korytarz. A nie siedzisz tutaj i walisz kurwa bąki przy mnie. Ty śmierdzi samo kurwa cebula. O, ogrze ty pierdolony ty. Ile razy ci miałam ci mówić i ci mówić i... Niedojebanie mózgowe, no. A zresztą co ty będziesz mi gadał, kurwa, no. To ja nie mogę sobie obejrzeć musicalu? Lubię sobie musicale oglądać, kurwa, i co? Gdzieś mi tu pierdolił. No. Lubię sobie oglądać i koniec. I nie będziesz mi mówił, czy mogę oglądać, czy nie mogę oglądać. Chcesz se meczku obejrzeć? No to kurwa se obejrzyj, ale nie tutaj.
Ach, ach, to misiu był... To było najpiękniejsze zbliżenie w moim życiu, misiaczku. Mimo tego, że robiliśmy już to rano i w południe i jeszcze teraz po południu, to mi się chyba już nigdy z tobą nie znudzi, kochanie. Normalnie trzeci raz dziś to robimy już, kochanie, i trzeci raz godzinę czasu to trwa. Normalnie cudownie, jesteś tym moim musiaczkiem, pisiaczkiem, kurwa, dawaj buziaczko. Mm.
Nie no, wspaniale! Jakim ty jesteś wspaniałym mężczyzną! Normalnie mam orgazm za orgazmem. Normalnie mogłabym to robić z tobą na okrągło. Mogłem to robić jak picie kawy, kurwa, z sześć razy dziennie. No, jesteś takim wspaniałym mężczyzną. Normalnie chcę, żebyś był ojcem moich dzieci, no. Normalnie myślę, że nigdy mi nie przejdzie, że zawsze będę chciała to z tobą robić. No jesteś wspaniały, no normalnie taki mój, kurwa, męski mężczyzna, taki rycerz spod Torunia, no.
Oh. Ja pierdolę.
Te, dziadzie, dziadzie! No dziad śpi jeszcze, no. Ja już się prawie z gąską witałam, już prawie mi się udało. A dziad już skończył, już leży, już śpi, no. Co za... Już mi się nie chce nawet ciebie wyzywać, no. Dość, że raz w miesiącu zrobiłam wyjątek, no. A nawet mi się nie chciało, bo miałam dobrą książkę Grocholi, kurwa, doczytać, no. I już mówię, zrobię ten wyjątek dla dziada, no. A on szybciej niż, kurwa, doszedł, niż się światło w pokoju zapala, no. Krótkodystansowiec jeden, no. I co? I gówno. I będę musiała palec zrobić w ruch, no, bo nie lubię takich rzeczy niedokończonych, no. Bo jestem kobietą poszerzoną, no nie lubię zostawiać rzeczy niedokończonych. Ja pierdolę.
No mój misiaczku, pisiaczku, ty dziubusiu mój, już naprawiłem tą szufladkę, wiesz? Wziąłem się za to od razu, jak mi godzinkę temu powiedziałaś, że ta szufladka nie działa, to od razu się za to wziąłem i już misiaczku, pisiaczku mój, już wszystko działa, wiesz?
No wspaniale, ty mój mężczyzno cudowny, no, no jesteś wspaniały, no takiego mężczyzny to bym sobie nigdy w życiu nie wymarzyła, no w żadnej w gazecie damskiej bym go nie wyczytała, no. Jak ci powiem, to od razu robisz, sam działasz od razu, jesteś taki wspaniały, no chcę, żebyś był ojcem moich dzieci, no ty mój, dawaj buziaczka. A, a, frajerzyno jeden, kochany mój, słuchaj, kiedy zrobisz tą szufladę? No kurwa, dwa tygodnie cię już proszę, żebyś szufladę naprawił i jakoś się nie kwapisz do tego.
Dobra, czego drzesz tą japę? Jo, byś zrobił, byś zrobił. No to ci mówiłem ci, że jak z... że zrobię, nie? No to ci się nie pali. Boże święty, szuflada przeżywa z tą szufladą, jakby to kurde koniec świata było. Powiedziałem ci, że zrobię, to zrobię, a po prostu muszę znaleźć... Yy... No, czas muszę znaleźć, no.
Tak, jak zrobię, to zrobię, jak zrobię, to zrobię, kuźwa mać. Jakby miała na tobie, Henryk, polegać, to bym kurwa z głodu zdechła, jakbyś miał obiad zrobić. A jak zrobię, to zrobię, kurwa. A, i umarliśmy wszyscy z głodu, bo Henryk, kurwa, musiał się namyśleć pół roku. Musiał mocy urzędowej nabrać, zanim zrobił obiad. Henryk, to ciebie, kurwa, można prosić wiecznie o coś i ty wiecznie, kurwa, nie masz czasu. Chłopie, no to weź się ogarnij, ja pierdolę.